Witam. Dziś odwiedzimy dzielnicę filmową. Jest to rodzinny park rozrywki znajdujący się w miejscowości Zalesie Górne pod Warszawą. Miejsce to inspirowane jest tematyką filmową i jej bohaterami. Spacerując alejkami możemy napotkać takie postacie jak Robocop, Transformersi, Giganci ze stali i wielu, wielu innych bohaterów filmowych. Zobaczymy tu również znane nam z ekranu pojazdy, takie jak na przykład samochód DeLorean z filmu Powrót do przyszłości. Najszybsze taxi w Marsylii. Latający samochód z Harry'ego Pottera, Batmobil, białego Cadillaca z filmu Pogromcy Duchów czy czarnego Dodge'a z filmu Blues Brothers. Sami również możemy poczuć się jak gwiazda filmowa, wsiadając do ekskluzywnej limuzyny. Możemy również zasiąść za kierownicą wielkich monster trucków. Więcej samochodów związanych z tematyką filmową zobaczymy w dalszej części materiału. A teraz kilka motocykli, które również można zobaczyć na ekranie w produkcjach filmowych, na przykład Terminator, Top Gun, Maczeta, Ghost Rider czy inne motocykle, którymi poruszał się między innymi James Bond. A teraz kilka postaci filmów animowanych, których chyba nie muszę przedstawiać.
W cenie biletu możemy zjechać z górki w pontonie, zagrać w minigolfa lub w grę polegającym na zdobywaniu punktów poprzez trafienie piłeczkami w różne przedmioty i postacie wyświetlane na multimedialnym ekranie. Możemy także skorzystać z licznych trampolin znajdujących się w zadaszonym namiocie lub skorzystać z kilku karuzel.
Drzwi do tyłu. Raz jedziemy do przodu, raz do tyłu.
Mhm.
To jeszcze bokiem jedziemy. To niemożliwe.
Niemożliwe. Naszym tak nie umiemy, co?
No, nie da się tak po torach.
Atrakcji jest tu tak wiele, że nie sposób wszystkich wymienić i pokazać, dlatego zachęcam, żeby samemu odwiedzić to miejsce. Dzieci na pewno będą zadowolone, a i dorośli nie będą się nudzić. Teraz zapraszam do zasubskrybowania kanału i wciśnięcia dzwoneczka, a następnie do obejrzenia reszty materiału już bez mojego marudzenia.
Mam tak wytrzymają. Mama zatrzyma. Ej, jeden. Ej, to są numery. Się przeciąga, nie?
Mhm.
To jest bardzo długi dźwięk, mam rację?
Dzień dobry. Państwu światła działają. No chodź. <laughs> Spójrz, a tam mogę kierować. O nie. Wpadło coś do silników.
Oh my god, wpadło coś do silnika, ląduj!